Pokory dla natury, dla tego, co pozwoliło mi wejść. Ja nie jestem zwycięzcą na szczycie.
Odwaga.
Iskry Niepodległej to multimedialne widowisko przygotowane przez Instytut Adama Mickiewicza, poświęcone wybitnym Polkom i Polakom, którzy zmieniali świat. Pokaz został umieszczony w specjalnie zaprojektowanej naczepie ekspozycyjnej, co pozwala mu podróżować po całej Polsce. Wystawa odwiedziła już Sokółkę, a od dziś mogą ją oglądać mieszkańcy Dąbrowy Białostockiej. Widowisko będzie dostępne 15 i 16 października na Placu Kościuszki.
W środku jest to wystawa multimedialna właśnie na temat osób naszego stulecia od odzyskania niepodległości, co Polacy zrobili dla Polski i dla świata. W środku, że tak powiem, mamy dwie strony. Mamy ekran transparentny po jednej stronie, a po drugiej stronie ekran LEDowy. No i jest to po prostu pokaz multimedialny z elementami historycznymi. Jest między innymi pani Wanda Rutkiewicz, jest też pan Jan Czochralski i myślę, że to takie jedne z ważniejszych postaci. Jest też pani Irena Sendler, także całkiem sporo tego tutaj mamy. Oczywiście to nie wszyscy, jest tego o wiele, wiele więcej. Natomiast no też to jest taka historia trochę w pigułce, ponieważ no w 18 minut musimy pokazać i jakoś zaciekawić tą młodzież. Chcemy właśnie zasiać taką dawkę trochę wiedzy, trochę może zainspirować do działania Polaków, że my jako naród też coś potrafimy i też potrafimy zamieszać w historii.
Lunar Roving Vehicle służył w trzech misjach na Księżyc. Kreatywną energię mają polscy studenci. Prototypy ich marsjańskich łazików nieustannie wygrywają w międzynarodowych konkursach.